Tych raperów tam, co tam pierdolą i tam próbują mnie teraz zmieszać z botem, bo już wiedzą, że kurwa im woda do szyi, że niedługo będą się dużo grubsze rzeczy jeszcze działy. Będą międzynarodowe featuringi, będą featuringi w Polsce, których w życiu byście się nie spodziewali. Niedługo naprawdę zmonopolizujemy rynek. Dajcie mi na to rok, dwa. Ja miałem długą przerwę, wiecie, przez to wszystko musiałem się najpierw pozbierać. Dlatego czasem taki wkurwiony jestem, bo ja w życiu prywatnym, ja na co dzień sam się musiałem jakby sobie zrobić rachunek sumienia i po prostu wrócić do formy, żeby móc działać. No i teraz jestem w formie, zaczynam być. Czemu masz na teledysk takie słabe limuzyny, czy tam samochody? Nie wiem, bo to z wypożyczalni wzięliśmy, żeby się poruszać po wyspie. Ja nie robię tego pod publikę, ja robię to, co akurat robię danego dnia. Ja to pokazuję. Ja zawsze robię to, co akurat danego dnia robię. Ja się nie inscenizuję. Mój dom bogaciej wygląda niż kurwa to auto, przez to, że ja w tym domu cały czas jestem i dużo nad tym myślę, co tam postawić, żeby było fajnie, ładnie i tak dalej. Mi nigdy nic nie odjebało, ja po prostu wtedy miałem dużo przeciwników i żyłem w Polsce, no i ktoś się do mnie przyjebał i chciał jakieś stare procenty ode mnie za Niemca i ja zamiast po prostu móc się skupić nad muzyką, to po prostu cały czas z jakimiś lichwiarzami i tak dalej musiałem się bujać, jakieś bzdury robić, zamiast po prostu się zajmować tylko i wyłącznie rapem i swoimi interesami i rozwojem własnym. Także to jest tak jak po prostu podejście do tego, tak jakbym po prostu przez 3 lata sobie posiedział, przez chwilę zniknął i teraz wracał. Ja teraz idę po to, co mi wtedy już zostało. A co Malik zrobi w międzyczasie, to ja wam nie muszę mówić, no. I Bóg da, ja będę za 2 lata w połowie jego drogi, to już będzie bardzo dobrze. Ja nie będę pokazywał nikogo z 8-1 czy kogokolwiek na klipach, bo nie robię tego pod publikę. Jest to klub zabroniony w większości krajów europejskich i po prostu nie ma co się tak rzucać w oczy. Wystarczy to dla waszej wiedzy, żebyście po prostu wiedzieli. Widziałem, że ten cały Sobota i jego tam przyjaciele próbowali tam się wyśmiewać z tego tematu, no ale oczywiście to też jakby trafiło też do osób, do oddziałów w Polsce jakby i ludzie też na to patrzą, no. Nie można tego porównywać z jakimś kurwa zwykłym gangiem kurwa czarnych dzieci w Chicago, jakimś SD czy kurwa BD czy cokolwiek. Mnie to nie interesuje, ja żyję dlatego też, dla tej rzeczy żyję też poza muzycznie, to nie ma nic wspólnego z moim hip-hopem czy z moją muzyką, też nie robię tego, żeby cisnąć ludziom czy cokolwiek. Po prostu to jest częścią mojego życia i będzie częścią mojego życia też już długo po muzyce, także tego typu porównania i tak dalej, to w ogóle nie da się tego porównać.
To jedno jest bratwa dorosłych mężczyzn, a to drugie to jest kurwa klub strzelecki dla małych dzieci z inner cities. Żurom jest w porządku.